Też kiedyś dostałem perm bana u Skilla. Pozdro dla wtajemniczonych. No powiedz dla niewtajemniczonych. Um, ogólnie streamer, który jest miły dla swoich widzów, gdy markuje czołgi specjalne, na których trzeba się bardzo mocno skupić, to jest taki w wocie współczynnik wkurwienia. I gdy grasz na przykład czołgiem, którym musisz robić bardzo dobre wyniki i nie robisz tych wyników, plus na czacie ktoś coś mocno sarkastycznego napisze, albo średnio miłego, to taka osoba nie dostanie wtedy powiedzieć, powie, to ten streamer wtedy nie powie e, cześć, co tam u ciebie, albo nie, nie mów tak, ten, wszystko jest dobrze, tylko taki streamer, zanim moderacja cokolwiek zobaczy na czacie, to taki streamer już ba- bana daje użytkownikowi. Ja tak, ja tak, mi się tak rykoszetem dostało, jak Skill markował Chieftaina, a ja na, i na Dębinie się podpalił. Ktoś go podpalił. Ja napisałem, że woda jest blisko, bo, gość, bo Skill siedział obok wody od razu. No i modera... Czat nawet nie wiedział, o co chodzi. Że dostałem bana, bo napisałem water is close, nie? Skill... Jeju, naprawdę ten strzał... Mm.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Dowódca dostał! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Że nawet pracownicy W G, którzy byli u niego na streamie, po chwili na Discordzie mi piszą: ej, czemu ty masz bana u Skilla? Potem oczywiście po, na koniec streama mnie odbanował. Jak mu wysłałem donata, to sobie przypomniał, ej, ja zbanowałem Pawiana.